Ranek w domu księżycowych drzew był jak szept marzeń, rosa migotała niczym diamentowy pył na srebrzystych liściach, a ptasie trele wznosiły się ku różowiejącemu niebu, przynosząc ciepło nadziei.
The morning at the house of moonlit trees felt like a whispered dream, dew sparkled like diamond dust on silver leaves, and birdsong rose to the rosy sky, bringing a breath of hope.
W ogrodzie dziadek Zbyszko rozstawił szachownicę na drewnianym stoliku. Jego oczy błyszczały skupieniem, gdy malowane figury szeptały o nadchodzącej partii przy aromatycznej herbacie.
In the garden, Grandpa Zbyszko placed a chessboard on a wooden table. His eyes gleamed with focus as the painted pieces whispered of the upcoming match over steaming tea.
Nagle ciszę przeszył zrozpaczony krzyk. Z mrocznych zarośli wybiegła rodzina złośników, w ich spojrzeniach tliła się dzika złość i głód chaosu.
Suddenly a desperate cry pierced the calm. The malcontent family burst from the dark undergrowth, their eyes burning with wild anger and a hunger for chaos.
Ciocia Justyna uniosła dłonie, a z jej palców zaczęły pulsować złote nici energii. Splatając je z wdziękiem, stworzyła nad domem ochronny filtr, osłaniając rodzinne serca przed złowrogą aurą.
Aunt Justina raised her hands, golden threads of energy pulsing from her fingers. Gracefully weaving them overhead, she shielded the house and their hearts from the menacing aura.
Złośnicy wpadli w gniew, kamienie i gałęzie posypały się na sieć Justyny, łamiąc się o magiczne włókna jak o niewidzialną tarczę.
Enraged, the malcontents flung stones and broken branches at Justina's net, but the magical strands held firm like an invisible shield.
Tomek poczuł w sercu odwagę i uniósł ręce. Z ziemi wystrzeliły krzewy pomidorów, soczyste owoce zatoczyły łagodne pętle i chwyciły napastników w miękkie sidła zieleni.
Filled with courage, Tomek raised his arms. Tomato bushes burst from the ground, their ripe fruits looping gently to ensnare the attackers in soft green coils.
Wujek Łukasz zmarszczył brwi i powoli rozwinął trzęsienie serca. Ziemia zadrżała jak wzburzone morze, a złoczyńcy padli na kolana, tracąc równowagę.
Uncle Łukasz furrowed his brow and unleashed an earth tremor. The ground shook like a stormy sea, sending the villains to their knees as they lost their footing.
Szczepanek spojrzał na fontannę i wyczarował z wody majestatyczną rzeźbę. Strumień ochlapał złośników zimną kroplą, wywołując w nich zdumienie i ochłodę umysłu.
Szczepanek gazed at the fountain and summoned a majestic water sculpture. Its stream splashed the malcontents with icy droplets, stunning them and cooling their fervor.
Michałek serce ściskał strach, ale zebrał odwagę i znów dotknął cienia. W mgnieniu powiek uciekł do świata cienia, wołając cichą modlitwę o spokój.
Michałek's heart pounded with fear, yet he summoned courage and touched the shadow once more. In an instant, he fled to the shadow world, whispering a silent plea for safety.
Błażej z uniesioną dłonią zbudował tarczę z wirującego światła, jej ciepły blask otulił rodzinę, a Jan maleńkim gestem pomniejszył broń złośników do rozmiaru gałązek.
Błażej raised his hand and forged a shield of swirling light, its warm glow enveloped the family, while Jan, with a small gesture, shrank the villain's weapons to twig size.
Dziadek Zbyszko popatrzył poważnie i rozkazał figurkom ze szachownicy zaznawać życia, skoczek i wieża ruszyły z determinacją, otaczając wrogów niczym wierna armia.
Grandpa Zbyszko gazed solemnly and commanded the chess pieces to come to life. The knight and rook advanced with resolve, encircling the villains like a faithful army.
Babcia Bronka spojrzała na dzieci i uniosła głos w potężnej pieśni, fale dźwięku odepchnęły resztki złośników, jakby wiatr oczyszczał pole bitwy.
Grandma Bronka looked at the children and lifted her voice in song, its powerful sound waves sweeping away the last of the malcontents like a cleansing breeze.
Na chwilę zapadła słodka cisza. Rodzina objęła się w kręgu, ich serca biły jednym rytmem, odwaga i miłość zwyciężyły strach.
Sweet silence reigned for a moment. The family embraced in a circle, their hearts beating as one, courage and love had triumphed over fear.
Złośnicy zniknęli w pośpiechu, ale w powietrzu pozostał cichy szept, to dopiero początek.
The malcontents fled in haste, but a quiet whisper lingered in the air, this is just the beginning.
Quiz kropka P L. Powtórz za mną kluczową frazę, Tomek przywołał pomidory obrońców.
Quiz N, repeat after me the key phrase, Tomek summoned the defender tomatoes.
Quiz pytanie, kto pomniejszył broń złośników? A. Błażej B. Jan C. Szczepanek.
Quiz question, who shrank the malcontents' weapons? A. Błażej B. Jan C. Szczepanek.
Podsumowanie, dziś wspólnie obroniliśmy dom, pokazując, że każdy talent jest ważny, od mocy cienia po pomidory obrońców.
Recap, today we defended our home together, proving every power matters, from the shadow world to defender tomatoes.
Zadanie dla widzów, nagraj jak ty przywołujesz swoją magiczną moc i oznacz nas hasz Czarosiacy.
Viewer challenge, record how you summon your magic power and tag us hashtag Czarosiaks.
Zapowiedź następnego odcinka, wkrótce zmierzymy się z żywiołokami, wodnym gniewem i ognistym chaosem.
Next episode preview, soon we will face the elementals, watery fury and fiery chaos.
Podziękowania i pożegnanie. Dziękujemy za oglądanie. Kliknij subskrybuj i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Thanks and farewell, thank you for watching. Hit subscribe and see you in the next episode.